Dobra, moi drodzy, jedziemy na jakiś posiłek. Na jakiś posiłek jedziemy. I zaproponowali, żeby przyjechać do szwagra. Siedziałem, oglądałem trochę te, znaczy się Google, internet, różne tam sytuacje, ale to wiecie, to malutkie gówienko, przepraszam za wyrażenie, to nie na moje oczy, z zaćmą. Także muszę w domu popatrzeć tematy, bo coś tam pisał, że ZUS będzie emeryturę płacił za marzec w lutym razem, coś tam, coś tam. No dobre, dobre by to było. O, Tadziu pochylony, kolega z dawnych czasów. To by było dobre. Poza tym no, parę ciekawych tam spraw już w internecie na dużym ekranie, bo na tym małym to tak nie za bardzo, powiem szczerze. Nie mogę dojść do porozumienia, w sensie, no znaczy się, słuchajcie, panowie mnie słuchają, może będą chcieli coś mi podpowiedzieć. No mam Peugeota 407, no są tam opcje takie, że można coś tam przełączyć, coś tam, że uzyskasz GPS-a. Mnie chodzi o ten pieroński wyświetlacz, który się rozłazi, jak tylko dostaje temperatury ciepłej, ale za to chcą kupę szmalu, 400 parę złotych, no to bez sensu moim zdaniem to jest, to mam daleko gdzieś. Natomiast wiem, że istnieje forma jakaś, że na tym wyświetlaczu, tak jak tablet czy tam coś takiego, można uzyskać właśnie tą transmisję komunikacyjno-samochodową, no nazwijmy. Czyli wszystkie opcje, które w samochodzie trzeba tam wyświetlić, powiedzmy zaakceptować, etc. Bez użycia, przepraszam, Systemu i laptopa do obsługi Peugeota. Bez żadnych tam jakichś tam bajerów. Po prostu. Chodzi mi, jak mówię, mnie interesuje nie radio, nie wideo, nie inne. GPS i to, co jest w samochodzie, żeby sobie zrobić. Mnie to wystarczy. Nie wiem, czy takowe jest coś po prostu. No i większe, żeby to było, no, nie wiem, 12, 10 centymetrów szerokie, znaczy czy wysokie powiedzmy, nie wiem, 15 centymetrów, no, szerokie, no, o coś takiego, no to by było fajne, ale kurczę pieczone. Gdzieś tam zaobserwowałem, że trzeba to radio, które jest, to wymienić na inne radio jakieś, kurczę pieczone. To niech się pukają, jak to się mówi, powiem już grzecznie. Żeby było od tego, przepraszam, cholerstwa, dobra, przelecimy jeszcze, możliwość podłączyć czegoś jakoś zamiast tego wyświetlacza tu, żeby to wrzuciło na, nie wiem, tablet. No chyba jakiś tablet trzeba by było pomyśleć, holender jasna, ale to wszędzie jest gdzieś jakieś programy peugeotowskie, etc. i w ogóle, no kurza dupa, no. Weź teraz w koszty wchodź, program do Peugeota, nie wiem, to tam było PP 2000, czy jakoś to się tam nazywało, nie wiem, interfejs jakiś taki. No to, i weź to, no to wyjdzie ci, nie wiem co, powiedzmy, no kupę szmalu. Chcę jak najtańszym rozwiązaniem zrobić, no. Jeżeli nawet nie GPS-a powiedzmy, to żeby wykorzystać jakiś, nie wiem, tablet czy cokolwiek, żeby sygnał, który wychodzi na wyświetlacz samochodowy, złapać, żeby poszedł na co innego, powiedzmy, zamiast tego wyświetlacza. O, to by było dobre.
<clears throat> Także nie jadę do siebie akurat, ale zakończę, może tak powiem. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego popołudnia i wieczoru życzę dla Was i dla Waszych bliskich. O, także pa, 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 pa.